Dzień dobry, Jagoda z tej strony. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do czytania typu impuls. Czytanie nie będzie długie, ale jeśli ktoś poszukuje odpowiedzi na pytanie, jaki będzie kolejny krok tej osoby, o której myślicie, to być może akurat karty będą chciały coś Wam przekazać. Jeśli nie sprawdzi się, jeśli nie trafi to do Was, jeśli to za Wami nie zarezonuje, to po prostu to czytanie zostawcie dla kogoś innego. Z reguły przynajmniej jedna osoba, a z tego co widzę i więcej, często wynoszą coś z takiego czytania i coś jednak karty w energiach przekazują. Popatrzmy, dzisiaj mamy tarot Mucha. Co karty będą chciały powiedzieć osobom, które czekają na odpowiedź na pytanie, jaki będzie kolejny krok tej osoby, o której myślą. Tarot Mucha. Poproszę o odpowiedź. Co tarot będzie chciał przekazać? Dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję, że oglądacie, że słuchacie, że wchodzicie na kanał, że jesteście ciekawi nowych filmów. Jestem bardzo, bardzo Wam wdzięczna za wszelkie polubienia, komentarze, jak wiecie, mile widziane. Popatrzmy, jaki będzie kolejny krok tej osoby. Milczy, czai się, boi się jakiegoś rozczarowania, boi się powtórki z rozrywki, z historii, boi się, że może będzie zbyt nudno, że może będzie, że może Was rozczaruje, że może nie będzie odpowiednią osobą dla Was, że może Wy poszukujecie kogoś takiego, kto będzie jakąś taką dla Was inspiracją. Może była już jakaś taka rozmowa między Wami, że ta osoba powinna się zmienić, powinna coś zrobić, powinna naprawić, powinna inaczej się zachowywać. Może padły jakieś takie słowa, że to i to mi w tobie nie pasuje, zmień się, dopiero wtedy do mnie przyjdź. Coś takiego tutaj czuję. Więc ta osoba na razie nie jest pewna tego, czy to zrobi, bo nie chce usłyszeć tego samego. Nie chce, żeby też w jakiś sposób Was rozczarować tym, że jednak no, czegoś nie udało jej się zmienić. Nie udało jej się przejść jakiejś takiej transformacji, żeby Wam się podobała. To nie oznacza, że tej osobie na Was nie zależy, tylko ona się boi. W tej dwójce mieczy ona się boi. Boi się jakiegoś takiego, być może też zhańbienia, boi się rozczarowania sama, boi się, że nie zaakceptujecie tej osoby takiej, jaka ona jest po prostu. Więc tutaj takim się to rozczarowanie pojawia. Może też uważać, że traktujecie ją jak nudziarza, tak? Czyli uważacie ją za nudziarza, za kogoś, kto nie umie podstawowych rzeczy zrobić. Czyli tak może też czuć się traktowana, jakbyście jej nie szanowali, nie szanowały. Ja tu czuję, że ktoś oczekuje od tej osoby jakiejś transformacji, jakiejś zmiany. Być może też tak jakby ta osoba była po prostu zepchnięta na plan dalszy, jak się zmienisz, to do mnie przyjdź. Coś takiego tutaj czuję. Ale popatrzmy dalej. Dziesiątka monet i król kielichów, więc nie jest źle, bo ta osoba, jeśli chodzi o uczucia, to do Was ma. Ta osoba, Wy się tej osobie podobacie. Ta osoba odczuwa względem Was sympatię. Ta osoba też trochę tak jakby chciała zasłużyć na Waszą miłość, co trochę jest takie no niepoważne. Ona się jakby starała, czy stara się, pokazuje, co potrafi, pokazuje Wam być może na każdym kroku tę miłość swoją, ale czuję, że to do Was nie dociera. Czuję, że to trafia w próżnię. Czuję, że nieważne jest to, co w tej osobie. Ważne jest to, czego Wy oczekujecie. Czyli jest tak jakby niewystarczająca. Jeszcze mamy króla monet i mamy pazia kielichów. Tak, czyli Wy oczekujecie od tej osoby, ona tak to czuje, Większego splendoru, większego rozmachu, większej, być może też większych zasobów finansowych, kogoś takiego, kto zabezpieczy, kto spowoduje, że będzie można poczuć się bezpiecznie. Na pewno nie oczekuje i być może traktujecie tę osobę jako taką niedojrzałą, czyli tak jakbyście wymagali od niej, czy wymagały od tej osoby czegoś innego, niż ona jest w stanie Wam dać. Przynajmniej no, ta osoba tak to odbiera. Ja myślę, że ta osoba będzie chciała zmienić się w tej karcie śmierć. <coughs> Mamy 3 buławy i 7 buław. Ale może się bać mimo wszystko, bo może dostała jakiegoś, tak jakbyście dali jej popalić już. I może się tu odgradzać, może chcieć coś zmienić, ale mimo wszystko może się bać zrobić jakiś krok w waszym kierunku, może sobie planować, może sobie coś, może coś do niej dotarło nawet z tego, co do niej mówiłyście czy mówiliście. Natomiast tak jakby nie chciała ryzykować, że znowu zostanie odtrącona, posądzona za to, że jest kimś niedojrzałym, dziecinnym. Czyli tak jakby nie chciała usłyszeć tego, czyli przeżyć tę powtórkę z historii, z tego, co już ją spotkało od Was. Z drugiej strony nie chce Was właśnie rozczarować, że jeśli no niewystarczająco się zmieni, mimo żeby coś sobie może skorygowała, może by coś przemyślała, jest w stanie to zrobić, to boi się, że i tak ją odtrącicie, i tak wypomnicie coś, i tak przyczepicie się do czegoś. Co zrobi ta osoba? Jaki będzie kolejny krok tej osoby? Będzie bronić swoich uczuć. Będzie bronić swoich uczuć, czyli stanie się, myślę, mimo wielkiej sympatii w stosunku do Was, to pamięta ten czas, kiedy była zakochana w Was, kiedy ofiarowała Wam swoją miłość na talerzu niemalże, kiedy proponowała jakiś związek długofalowy, albo przynajmniej no, próbowała to, co potrafiła według tego, według tych wartości, które wyznaje, czyli na tyle miłości, ile miała w sobie, Wam dawała, I taką stabilizację, jaką mogła Wam też ofiarowała. Natomiast po tym, jak, przypuszczam, została odtrącona, potraktowana, nie wiem, być może usunięta na plan dalszy, to będzie bronić swoich uczuć. Nie będzie chciała porażki przejść kolejnej w tej piątce mieczy. Czyli tak jakby raz już się sparzyła czymś od Was. I teraz nie będzie chciała już tego kolejny raz doświadczyć. Będzie marzyć, będzie myśleć, że mogło z tego być fajne uczucie jakieś, ale nie będzie się przepychać, nie będzie się tutaj, nie będzie wkraczać na taką ścieżkę walki z wiatrakami, bo do niczego to nie doprowadzi w tej piątce buław. Nie będzie chciała nikomu udowadniać tego, co do Was czuje. Wam również, <laughs> najbardziej Wam. Czyli wstrzyma się jak gdyby z tymi swoimi uczuciami. Może oczywiście się odezwać, będzie czuła się pewniej, jeśli będziecie znajomymi, nie wiem, koleżanką, kolegą. I tak jakby niech tak to zostanie, tak? Bo boi się porażki. Boi się, że nie dorówna waszym oczekiwaniom, że nie będzie tym, kogo wy potrzebujecie w swoim życiu. Trochę tak, jakbyście stawiali czy stawiały tej osobie takie właśnie oczekiwania przed tą osobą, czy takie wymagania. I ta osoba po prostu jest przekonana, że nie jest w stanie ich spełnić, że to jest jakby za wysoka poprzeczka dla niej. Z różnych powodów. Może nie być w stanie ich spełnić po prostu. Może sobie jakoś to tłumaczyć, wy to widzicie inaczej. Natomiast no, to jest to, co ona zrobi, czyli raczej nie będzie tu kolejnego kroku w stosunku do Was. Także tyle, jeśli chodzi o to czytanie. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że do kogoś ono w jakiś sposób przemawia, z czymś się tutaj skojarzyło i macie jakieś swoje odczucia. Piszcie oczywiście, komentujcie, stawiajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Ja czekam na każdy znak takiego uznania dla mnie, bo to jest dla mnie cenne. Wtedy mam też motywację do tworzenia dalej. Dziękuję bardzo i zapraszam oczywiście do kolejnych czytań.